Często podczas wyboru formy antykoncepcji, jaką zamierzamy zastosować z partnerem czy partnerką, zapominamy o jednej istotnej sprawie. Zapominamy o szczerej rozmowie odnośnie realnych obaw, potrzeb, wątpliwości czy oczekiwań. To duży błąd, ponieważ sprawa ta wymaga pełnej akceptacji obojga, nie jedynie cichego przyzwolenia. W dzisiejszym filmie postaramy się podsunąć kilka wskazówek, jak rozmawiać o antykoncepcji w związku i jak uniknąć typowych problemów z tym związanych. Szczerość zawsze jest w cenie. W tym wypadku jest jednak niezbędna, aby wypracować rozwiązanie satysfakcjonujące wszystkich. Często jeden z partnerów niejako godzi się na tą czy inną formę antykoncepcji jedynie z powodu obawy przed złą reakcją drugiej strony. Oczekujemy partnerstwa w różnych dziedzinach wspólnego życia. Doprowadzajmy do partnerstwa również w kwestiach antykoncepcji. Od czego zacząć? Najlepiej na spokojnie przeanalizować aktualną sytuację. Czy dotychczas stosowana antykoncepcja jest skuteczna? Czy jest bezpieczna dla zdrowia? Czy oboje jesteście zadowoleni z jej stosowania? Jak zmieniła się Wasza sytuacja od momentu ostatnich decyzji w sprawie antykoncepcji? To tylko kilka z wielu pytań, które warto zadać. Wymienione to absolutne minimum. Warto również zastanowić się, jakie macie plany na przyszłość. Czy rozpoczynacie starania o nowego członka rodziny? Czy wręcz przeciwnie, jesteście już na etapie skompletowania pełnej rodziny i w zasadzie warto zastanowić się nad czymś trwałym i skutecznym. Działania związane z odpowiedzialnym planowaniem rodziny, a tym samym kwestią antykoncepcji są ściśle powiązane z szerszym pomysłem na przyszłe lata. Jest to zatem idealny moment, aby na spokojnie zastanowić się, w jakim kierunku podążamy. Co istotne, czy ten kierunek obojgu odpowiada. Istotne jest, aby znać swoje ograniczenia. Mogą to być kwestie finansowe, zdrowotne związane z antykoncepcją, ograniczenia zdrowotne związane z ciążą i porodem, czy inne, jak na przykład chęć za kilka lat poszerzenia rodziny.
Warto przedyskutować wszystkie dostępne opcje, biorąc pod uwagę wcześniejsze czynniki oraz przebieg przeprowadzonych rozmów. Nie należy od razu zamykać się na którąkolwiek opcję, jeśli nie mamy argumentów na poparcie takiej decyzji. Lista za i przeciw to bardzo stara metoda rozwiązywania tego typu problemów. Stara nie oznacza nieskuteczna. Warto również taką listę zachować, jeśli planujemy wrócić do tematu za jakiś czas. Będziemy mogli łatwo prześledzić, jak zmieniła się nasza sytuacja. Wbrew pozorom antykoncepcja to proces, który wymaga stałej uwagi, komunikacji i podejmowania świadomych decyzji, biorąc pod uwagę szerszą perspektywę. Proces reagowania na zmieniającą się sytuację, nasze oczekiwania oraz inne wyzwania, które są lub mogą być przed nami. Warto zatem cyklicznie wracać do takich rozmów i na bieżąco reagować, jeśli pojawią się czynniki wpływające na nasze decyzje. Kwestia antykoncepcji zdecydowanie nie jest pojedynczym zadaniem, które po wykonaniu nie wymaga już działań. Chyba że zamknęliśmy już definitywnie kwestię rozbudowania rodziny i poddaliśmy się na przykład wazektomii. Wówczas rzeczywiście temat może być zamknięty, choć i od tej reguły są wyjątki.